Spójrzmy na podpunkt A. Tutaj mamy równanie dwukwadratowe, czyli będziemy podstawiali zmienną t. No i zapiszmy, że x kwadrat jest równy t. I oczywiście t musi być większe bądź równe 0. Jako że mamy tutaj x do potęgi czwartej, to możemy to zapisać jako x do potęgi drugiej i do kwadratu. No bo 2 razy 2 da nam 4. Odjąć 9x kwadrat plus 20 równa się 0. No i teraz podstawiamy. Tutaj pod x kwadrat t, czyli mamy t kwadrat, odjąć 9t plus 20 równa się 0. No i teraz wyznaczymy deltę, bo mamy już równanie kwadratowe. Czyli wypiszmy, ile wynosi a, b oraz c. Delta to b kwadrat odjąć 4 razy a razy c. Mamy zatem minus 9 do kwadratu 81, odjąć 4 razy 1 razy 20, czyli 80 odjąć 80 da nam 1, a ponieważ delta jest większa od 0, to od razu tutaj gdzieś poniżej obliczę pierwiastek z delty, który wynosi 1. No i teraz, gdy delta jest większa od 0, to wiemy, że mamy dwa rozwiązania. Pierwsze obliczymy z takiego wzoru, a drugie z takiego. No i podstawmy. Czyli minus b to będzie 9, odjąć pierwiastek z delty, czyli 1, 2 razy a to 2 razy 1 to 2. Mamy zatem 8 drugich, czyli 4, natomiast te 2 to 9 dodać 1 przez 2, czyli 10 drugich da nam po prostu 5. No i teraz patrzymy, czy obie liczby, oba wyniki, czy są zgodne z naszym założeniem. Otóż chcieliśmy, żeby t było większe bądź równe 0, czyli jak najbardziej i czwórka, i piątka to założenie spełniają. Czyli teraz podstawiamy to sobie do takiego równania. X kwadrat równa się t, czyli x kwadrat jest równe 4, a tutaj x kwadrat wynosi 5. W przypadku tego równania, które mamy po lewej stronie, będziemy mieli dwa rozwiązania. X wynosi minus 2 lub x jest równy 2, ponieważ zarówno minus 2, jak i 2 podniesione do kwadratu dadzą nam 4. Jeżeli chodzi o to równanie, także mamy dwa rozwiązania, minus pierwiastek z 5 oraz pierwiastek z 5, czyli tak naprawdę to nasze początkowe równanie posiada aż 4 rozwiązania. Spójrzmy na podpunkt B.
Tutaj postępujemy bardzo podobnie, czyli także w miejsce x kwadrat podstawimy t, no i t musi być większe bądź równe 0. Tutaj mamy x kwadrat do potęgi drugiej odjąć 15x kwadrat odjąć 16 równa się 0. No i w to i w to miejsce podstawimy t. Mamy t kwadrat odjąć 15t odjąć 16 równa się 0. No i wyznaczamy deltę, skoro mamy już równanie kwadratowe. No a c zapiszmy to minus 16. Delta to b kwadrat odjąć 4ac, czyli minus 15 do kwadratu to 225 odjąć 4 razy 1 i razy minus 16. Zatem delta to 225, na pewno dodać 4 razy 1 razy 16 to 64, czyli mamy 289. Skoro delta jest większa od zera, jest dodatnia, no to obliczmy sobie pierwiastek z delty, a pierwiastek z 289 wynosi 17. No i wiemy, że mamy dwa rozwiązania, czyli T1 to minus b odjąć pierwiastek z delty, czyli 15 odjąć 17 przez 2 razy a, 2 razy 1 to 2, czyli mamy minus 2 drugie, czyli minus 1. Natomiast T2 to 15 dodać 17 przez 2, czyli mamy 32 drugie, czyli 16. No i wracamy do początku naszego przykładu, ponieważ tutaj zauważcie, robiliśmy założenie, że t musi być większe bądź równe 0, czyli tego założenia ta minus jedynka oczywiście nie spełnia, czyli my w miejsce t będziemy podstawiali tylko to drugie rozwiązanie, tylko szesnastkę, bo jest to liczba większa od zera. Nasze założenie wyglądało tak, że x kwadrat równa się t, czyli x kwadrat równa się 16. No i zastanawiamy się, co podniesione do kwadratu da nam 16. Mamy dwie możliwości, minus 4 lub czwórkę na plusie i to będą rozwiązania naszego równania. Spójrzmy teraz na podpunkt C. Tutaj znowu zróbmy założenie, że x kwadrat równa się t, t będzie większe bądź równe 0. Możemy to równanie zapisać w takiej postaci, że x do czwartej to będzie x do potęgi drugiej i jeszcze do kwadratu. Odjąć 9x kwadrat, odjąć 10 równa się 0. I teraz podstawmy t, czyli mamy t kwadrat, odjąć 9t, odjąć 10 równa się 0. Zapiszmy, że a wynosi 1, B to minus 9, natomiast c to minus 10. No i ponieważ mamy tutaj równanie kwadratowe, to możemy wyznaczyć deltę. No to podstawmy. Minus 9 do kwadratu to 81, odjąć 4 razy a razy c, czyli delta to 81 na pewno dodać, 4 razy 1 razy 10 to 40, czyli mamy 121. Skoro delta jest większa od zera, to obliczmy pierwiastek z delty, czyli pierwiastek ze 121, a wynosi on 11. No i gdy delta jest większa od zera, to wiemy, że mamy dwa rozwiązania, T1 oraz T2. Zapiszmy wzory. Mamy minus b odjąć pierwiastek z delty przez 2a i minus b dodać pierwiastek z delty przez 2a. No to tak, minus b to będzie 9, odjąć 11 przez 2 razy a, czyli 2 razy 1 to 2, czyli mamy minus 2 przez 2 to minus 1, a tutaj mamy 9 plus 11 przez 2 to mamy 20 drugich, czyli 10. No i wracamy do początku. Widzimy, że t musi być większe bądź równe 0, czyli odrzucamy rozwiązanie ujemne, no i podstawiamy w miejsce t tylko dziesiątkę. Tu mamy równanie x kwadrat równa się t, czyli u nas x kwadrat wynosi 10. Mamy zatem dwa rozwiązania, pierwiastek z 10 lub minus pierwiastek z 10. Pamiętajcie, że gdy mamy po lewej stronie potęgę o wykładniku parzystym, to mamy liczbę dodatnią, to zawsze będą dwa rozwiązania, ujemne oraz dodatnie. Przejdźmy do podpunktu D. No i tutaj musimy najpierw przenieść sobie ten wyraz na lewą stronę. Czyli mamy tak, 4x do czwartej odjąć 9x kwadrat plus 2 równa się 0. I dopiero gdy mamy w ten sposób uporządkowane równanie, czyli od potęgi najwyższej do najniższej, to możemy wykonywać podstawienie, tak żeby nic nam się tutaj nie pomyliło. Podstawienie będzie dokładnie takie samo, gdzie t jest większe bądź równe 0, czyli otrzymamy 4t kwadrat odjąć 9t dodać 2 równa się 0, bo nie trzeba tego wcale w ten sposób tak bardzo dokładnie rozpisywać. Jak już widzicie, spokojnie możecie zapisywać od razu równanie w takiej postaci.
Jako że będziemy wykorzystywali deltę, to zapiszmy, że a to 4, b minus 9, natomiast c wynosi 2. Wzór na deltę mamy, czyli to będzie minus 9 do kwadratu 81, odjąć 4 razy a i razy c, zatem delta to 81 odjąć 32, a więc 49. No to skoro delta jest dodatnia, wyznaczmy pierwiastek z delty. No i wiemy, że mamy dwa rozwiązania. Tutaj mamy już przygotowane wzory. Czyli minus b to będzie 9, odjąć pierwiastek z delty przez 2 razy 4, 8, czyli mamy 2 ósme, czyli 1 czwartą. T2 natomiast to 9 plus 7 przez 8, mamy 16 ósmych, czyli 2. No i teraz, ponieważ t miało być większe bądź równe 0, no to patrzymy, czy te liczby będą spełniały tą nierówność, to założenie. No jak najbardziej tak, czyli możemy zapisać, że skoro x kwadrat równa się t, to tak naprawdę x kwadrat równa się 1 czwarta lub x kwadrat równa się 2. No i z tego równania mamy dwa rozwiązania, 1 drugą lub minus 1 drugą. A z tego równania także mamy dwa rozwiązania, minus pierwiastek z 2 oraz pierwiastek z 2, czyli nasze równanie z podpunktu D posiada cztery rozwiązania. No i pozostały nam dwa ostatnie przykłady w tym zadaniu, czyli to również w miejsce x kwadrat podstawimy zmienną t, gdzie t jest większe bądź równe 0. Czyli tutaj będziemy mieli 4t kwadrat plus 15t odjąć 4 równa się 0. Mamy równanie kwadratowe, gdzie a wynosi 4, b to 15, no i c minus 4. Możemy liczyć deltę. Delta to b kwadrat odjąć 4 razy a razy c, czyli 15 do kwadratu to będzie 225, odjąć 4 razy 4, no i razy jeszcze minus 4. Zatem mamy tak 225, minus razy plus razy minus da nam wynik na plusie, czyli mamy 16 razy 4, 64, czyli delta to 289. Czyli ponieważ delta jest dodatnia, to od razu wyznaczamy sobie pierwiastek z delty, a pierwiastek z 289 wynosi 17. Skoro delta jest dodatnia, to także wiemy, że mamy dwa rozwiązania, T1 oraz T2. T1 to minus b odjąć pierwiastek z delty przez 2a, a T2 to minus b dodać pierwiastek z delty przez 2a. Minus b to minus 15, Odjąć 17 przez 2 razy a, 2 razy 4 to 8, czyli mamy minus 32 ósme, czyli minus 4. Rozwiązanie drugie to minus 15 dodać 17 przez 8. Mamy 2 ósme, skracamy przez 2, licznik i mianownik i otrzymamy 1 czwartą. Minus czwórki nie bierzemy pod uwagę, no bo minus czwórka nie spełnia tego naszego założenia, że t ma być większe bądź równe 0, ale plus oczywiście 1 czwarta jak najbardziej spełnia, czyli zapiszmy, że x kwadrat równa się 1 czwartej. No i stąd otrzymamy dwa rozwiązania, pierwiastek z 1 czwartej lub minus pierwiastek z 1 czwartej. No ale tego ułamka pod pierwiastkiem w takiej postaci nie zostawiamy, ponieważ pierwiastek z 1 czwartej to 1 druga, no a tutaj oczywiście otrzymamy minus 1 drugą, no i to będą dwa rozwiązania. No i spójrzmy na ostatni przykład. No tutaj musimy pewną rzecz uporządkować, czyli przenieść sobie wyrazy ze strony prawej na stronę lewą i zredukować wyrazy podobne. Czyli zapiszmy to w ten sposób. Mamy odjąć x kwadrat plus 1 równa się 0. To mamy wyrazy podobne. Oczywiście przy x w drugiej potędze tutaj stoi minus 1, czyli nasze równanie to 12x do czwartej odjąć 7x kwadrat plus 1 równa się 0. Przechodzimy do równania kwadratowego, czyli w miejsce x kwadrat podstawiamy t. No i pamiętajcie tutaj o założeniu, czyli mamy 12t kwadrat odjąć 7t plus 1 równa się 0. Mamy równanie kwadratowe, czyli żeby wyznaczyć deltę, zapiszmy, że a to 12, b minus 7, a c wynosi 1. Zatem nasza delta, korzystamy z tego wzoru, to minus 7 do kwadratu 49, odjąć 4 razy a i razy c, czyli mamy 49, odjąć 48, zatem delta jest równa 1. Wyznaczamy sobie pierwiastek z delty, pierwiastek z 1 to nadal 1. No i skoro delta jest dodatnia, no to mamy dwa rozwiązania. Pierwsze obliczymy z tego wzoru, czyli minus b to 7, odjąć pierwiastek z delty przez 2 razy a, czyli 2 razy 12 to 24, mamy 6 24, skracamy przez 6 i otrzymamy 1 czwartą. Natomiast te 2 to będzie 7 plus 1 przez 24, mamy 8 24, Skracamy przez 8, no i mamy 1 trzecią. Wracamy do początku naszego przykładu tutaj. Sprawdzamy, czy t będzie spełniało taką zależność. No zarówno 1 czwarta, jak i 1 trzecia to liczby większe od zera, czyli obie bierzemy pod uwagę przy rozwiązywaniu takiego równania. Czyli x kwadrat równa się t, zatem x kwadrat równa się 1 czwartej lub x kwadrat to 1 trzecia. No i tutaj mamy 1 drugą lub minus 1 drugą. Natomiast tutaj, może zapiszmy to sobie niżej, na razie mamy x to będzie pierwiastek z 1 trzeciej lub minus pierwiastek z 1 trzeciej. No i teraz możemy to sobie zapisać jako dwa oddzielne pierwiastki, czyli wyznaczyć pierwiastek z licznika i z mianownika, a pierwiastek z jednego to 1. Pierwiastek z 3 pozostanie. No i jeszcze należy pozbyć się niewymierności, czyli otrzymamy pierwiastek z 3 przez 3. 1 razy pierwiastek z 3 to pierwiastek z 3, pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3 to pierwiastek z 3 do kwadratu, czyli właśnie trójka, a więc tu oczywiście otrzymamy liczbę przeciwną, czyli minus pierwiastek z 3 przez 3. I to sobie zapiszmy tutaj, że to będzie trzecie, a to będzie czwarte rozwiązanie tego równania.